Cześć, z tej strony Ola. Witam Cię na tutorialu dotyczącym asany tygodnia. Dzisiaj Astavakrasana. Pokażę Ci najpierw, jak technicznie wykonać tę pozycję. Zaczynamy z siadu skrzyżnego. Unieś sobie prawą nogę do góry, chwyć za łydkę i trochę prawe biodro daj wyżej. To umożliwi włożenie wyżej nogi na bark. Chcesz, żeby noga została w tym miejscu. Stąd od razu zablokuj ręką i nie pozwól, żeby noga się ześlizgnęła. Teraz krzyżujesz nogi, stopy flex. Ja lubię od dołu krzyżować, ale jest też wersja od góry. Po prostu sprawdź, która wersja jest dla Ciebie lepsza. Zaczynamy od uniesienia bioder do góry i wypchnięcia ich do tyłu. Teraz zaczynam równocześnie schodzić barkami w dół i ściskać udami moje ramię. Prostuję kolana. Astavakrasana jest dosyć wymagającą pozycją, ponieważ musisz mieć kilka aspektów wypracowanych. Po pierwsze, otwarcie biodra, żeby mieć możliwość włożenia nogi tak wysoko na bark. Proponowałabym tutaj pozycję taką jak jaszczurka. W jaszczurce mamy nogę do jednego końca maty i możesz w pierwszej wersji zostać tutaj na dłoniach, tylna noga wyprostowana. Potem zaczynasz schodzić niżej. Można obniżyć kolano, przejść na przedramiona. Jak już pobędziesz w tej wersji i będzie Ci w niej wygodnie, to spróbuj jeszcze unieść kolano tylne do góry, a potem nawet próbować włożyć bark pod kolano. Kolejna ważna rzecz to siła barków. Dlatego do tej pozycji proponowałabym pracować nad czaturangą, ponieważ ruch, który musimy w Astavakrasanie wykonać, jest to najpierw biodra do tyłu, a później zejście barkami w dół, jak w czaturandze. W czaturandze szykujemy się mm, najpierw z kolan odłożonych na ziemi. Zwróć uwagę, jak pracuję ramionami. Staram się zrotować w taki sposób, żeby doły łokciowe były skierowane do przodu, a łokieć zginał się dokładnie w tył. Czyli pierwszy etap to jest zrotowanie łokci, drugi wychylam się do przodu i schodzę barkami w dół. Tę wersję na kolanach można ćwiczyć po kilkadziesiąt dziennie, ponieważ łatwiejsza jest to wersja, ale świetnie przygotowuje triceps i wzmacnia go do czaturangi już tradycyjnej na, tylko na stopach. Jeżeli wykonujesz tradycyjną już czaturangę, trudniejszą wersję, to spróbuj wychylić się do przodu, zrotuj łokcie i zejdź barkami w dół.
Pamiętaj, że najczęstszym problemem jest, że schodzimy łokciami, a nie barkami. Postaraj się skorygować tę pozycję i ćwiczyć prawidłowo. Trzecia pozycja, którą chciałabym Ci zaproponować, będzie na wzmocnienie centrum ciała. I spróbujemy sobie wykonać uniesioną dandasanę dynamicznie. Pochyl się trochę do przodu i wypchnij biodra do tyłu. I wróć do przodu. Pochylaj się do przodu. Zauważ, że poprzez wy-, wypchnięcie bioder do tyłu jesteśmy w stanie wyżej unieść, jest nam lżej. I taki sam myk musimy zastosować w astavakrasanie. Musisz wypchnąć biodra do tyłu, żeby poczuć, że ciało jest lżejsze. Kolejna pozycja, którą chciałabym Ci zaproponować, jest to kontynuacja dandasany, ale już z nogą zarzuconą na bark. Zarzucasz stopę na bark, dajesz sobie znowu rękę jedną, drugą i spróbuj znowu biodra wypchnąć do tyłu. Może uda Ci się drugą stopę również unieść nad ziemię. I ostatni element. Rozciągnięte przywodziciele i tylna część nóg. Proponowałabym tutaj tradycyjną Upavishta Konasanę. Spróbuj wypchnąć biodra do tyłu, chwycić za zewnętrzne krawędzie i pozostań w tej pozycji tak długo, aż poczujesz, że masz możliwość jeszcze pogłębienia. Znowu zejść troszkę niżej i pozostań znowu na kilka oddechów. W ten sposób przygotowujemy się do Astavakrasany. Mam nadzieję, że Ci pomogłam. Zapraszam na kolejne lekcje. Komar. Zabiłam. <laughs> Okej.